Hejka wszystkim, tu Karli, witam Was w odcineczku, gdzie rozgrywam wyzwanie 7 grzechów głównych. Tak, wiem, że dawno nie było odcineczka z tej serii, ale jakoś powiedzmy, że nie miałam dosyć dostatecznej weny, żeby tu nagrywać, ale mam nadzieję, że ją dostanę. Przed Wami ukulele, to znaczy ja go tak nazywam, ale ten sim ma naprawdę na imię Ukupanipo. Tak, Ukupanipo. Łatwiej mi jest mówić na niego ukulele. Także nasz, że tak powiem, aktualny partner. Tak jest. Jak widzicie, ta chata się trochę rozbudowała, a to dzięki właśnie temu panu, który, że tak powiem, wniósł do naszej rodziny całkiem spore pieniądze. Outside zostawiłam tak, żeby ten dom nadal miał swój klimat, ale wewnątrz zmieniło się dosyć dużo i już Wam zaraz pokażę. Proszę bardzo, kuchnia. Myślę, że całkiem nieźle wygląda, tak trochę, nie wiem, industrialnie? Nie, chyba nie, jeszcze nie. Tutaj proszę bardzo, to jest chyba woda, tak mi się wydaje. Tak, o, może ja włączę ściany. Tak trochę bardzo, że tak powiem, nowocześnie mi ten chyba dom wyszedł. Tutaj dla dzieciaczków taki sobie i łazieneczka też, proszę bardzo. Nie wiem, czy będzie drugie piętro, ale myślę, że tak. Chociaż mi zawsze, tak powiem, ciężko zmieniać strukturę domu, którego ja budowałam. <laughs> Niestety, niestety. Nie wiem, czy wam pokazywałam, ale znalazłam lampkę, która idealnie pasuje do Sabriny. O, proszę. Piękna, co nie? Ale mi się ona podoba. <laughs> Krowa porwana przez kosmitów. Tak, tym chyba musisz pracować ciężko. Ty, proszę pana, ty masz jakąś pracę, co nie? A, będziesz miał za 19 godzin, więc myślę, że możesz się pobawić z dziećmi. Przypominam, że to są dzieci Mortimera, Xandro Rixon oraz Ezra Rixon. Chociaż ci się chce spać, ale musisz zająć się dziećmi. Nie ma takiej opcji. Który chce pipi? Ten. To pomóż Ezrze zrobić pipi. Tak. A Boże, mi się teraz będzie wszystko mylić. A Xandro? Jest. Nie, to jest Ezra. Tak. Dobra, Ezra jest w czarnym kombinezonku, a Xandro jest, że tak powiem, w kolorowym, więc trzeba będzie się Może chodź tu. Zobaczymy, czy coś masz do jedzenia. Kurczę, full wypas jest! Weźmiesz sobie owocki. Full wypas. Jesteśmy bogaci. Weź sobie jedzonko bardzo ładnie. O, tak jest. Kurczę, przez chwilę myślałam, że to jest ten, szklana ściana, a... Oh my god. Ale by fajnie wyglądało, jakby mieć taki szklany dom, co nie? <laughs> Chociaż trochę za mało prywatności. Także dziękujemy bardzo Ukulele za zasponsorowanie nam naszego domu, ale niestety ten pan, no będziemy się musieli z nim niedługo pożegnać, tak? Bo Sabrina musi mieć, że tak powiem, pięciu panów. Pięcioma panami mieć dziecko. Aktualnie ma z jednym z gry, czyli z Mortimerem, i z drugim też będzie mieć. Już dam im barabara, żeby zobaczyć, czy będą mieli, żeby mieli dziecko razem. A że tak powiem, kiedy to się spełni, no to chyba będziemy musieli pożegnać tego pana. Trochę przykro, nie? Ale niestety na tym to wyzwanie polega. Ostatnio zastanawiałam się też, żeby nie zacząć jednego wyzwania. Ale nie wiem, bo boję się, że jeśli ja sobie dowalę, to będzie koniec. I nie wiem. Także jeszcze się zastanawiam. A jeśli wy macie jakieś propozycje na jakieś fajne, to jakie byście chcieli zobaczyć w moim wydaniu, to czekam oczywiście na propozycje. Dobra, ukulele. Ty masz Aksandro. To... O matko. Dlaczego tylko ten? Ej. Nie, dobra, to ty idź sam spać. A ty czemu jesteś smutny? Bo ty też jesteś głodny. A, miałeś z nocnikiem coś. A ty idziesz za parę godzin do pracy? A nie, dopiero za 16. To Sabrina wróci i wtedy będziemy, że tak powiem, rozgrywać zagadkę Strangerville. Bo to, że tak powiem, też chciałam ograć, bo nigdy tego tu nie robiłam.
Czemu się czujesz niekomfortowo? No to idź spać, no. Także na razie nie mogę wejść do... Jak to się nazywa? Do wyposażenia Sabriny i zobaczyć, co my tam mamy, bo ja już nie pamiętam. Chyba będziemy musieli jechać do laboratorium znowu albo pojechać na miasto. Tak jest. Także myślę, że w tym miejscu gdzieś się tam zobaczymy. Angela, nasza przyjaciółka, uważa, że ukulele jest chyba dobry, tak to znaczy to słowo. I chcą zostać najlepszymi przyjaciółmi. No skoro tylko po to przyszłaś, no to nie ma sprawy. No jest git, ale po co nas budzisz? O, ale wy jesteście razem, a nie najlepszymi przyjaciółmi. Co ty gadasz? Ej, ja tego nie czaję, nie? Przecież wy chyba jesteście zaręczeni? Nawet nie wiem. Oh my god. Nawet nie wiem. Ty masz złe relacje z Mortimerem? Wow. Ostro. Dlaczego jesteś? Czego się boisz? Oh my god. Nie wiem, co się stało.
Blashigoy.
Co się stało? Co się stało? To wy się nie znacie? Jak możecie się nie znać? O, Sabrina wróciła, więc trzeba zobaczyć, co my tu mamy. Matko Boska. Dobra, to ja to sobie ogarnę
Buster Boone.
i zobaczymy.
For
Mam nadzieję, że to jest to, bo inaczej to nie będzie fajne.
Wapanoy Fwinip. Yab.
Na razie jej ustawiłam Strangerville Mystery,
Webim Nibaba.
żeby wiedzieć, jak to dalej idzie. No nie możemy kupić.
Ukaro.
No dobra.
Boal.
Nie wiem, jak to działa, ale...
Arza Floof. Bumkaro Yim. Purple.
Naprawdę?
And for a Fleming Shusha.
Serio?
Opus.
Oh my god.
Muflis.
To...
Fremic Das.
Naprawdę? Nie możesz nam dać tej karty?
Koibi Rashun.
No daj nam!
Ashakoibi.
Repsu
Chociaż my znamy chyba jednego naukowca.
Lubea.
Oh my god.
Ah. Uh-huh.
Aha, okej, to nie mogę ani jej kupić, ani...
Freeman
Dobra, my znamy jednego naukowca.
Lukaro.
Który to był?
Ota. Abual. What's his?
Taki z zielonymi oczami, włosami. Także myślę, że pojedziemy do biblioteki, może tam go znajdziemy.
Sir
To znaczy, że ja będę musiała kogoś, czy znaczy Sabrina będzie musiała kogoś podrywać, żeby... No wiecie, żeby... O, z tą się nie lubimy, więc odpada. A ty? Dobra. Może ty. Ona jest naukowcem, a ty jesteś naukowcem? Wow. Że niby konspiracje jakieś. Musimy się chyba zaprzyjaźnić.
Parsagaf Rabe?
Namisa.
No.
Maranoi. Hmm. <laughs> Shaz.
Zapytaj o dzień.
Oh, Yatavelk Shirsha.
Nie wiem, nic nie wiem o tym.
Exenoizon?
Ja chcę
Wasusa!
tylko ten.
Oh.
Shilafana.
Kartę.
Flanibi.
Komplementuj. No to jedziemy.
Magalazi. Peace.
Musimy się przypodobać.
Maybe. Bene. Avinivis.
Ten też jesteś...
Lumish.
Nie, on jest ten z konspiracji.
Gorba.
Ech. To będziemy musieli chyba się zaprzyjaźnić z naszą koleżanką z pracy. Pytaj o dzień.
Gorba.
Oczywiście jesteś we flirciarskim moodzie, ale nie możemy się, że tak powiem, pytać.
Parsagaf Rabe? <laughs> Maranoi.
Jak to? Ej, nie. Myślałam, że to będzie... I chodź tu razem.
<laughs> Sarpava Yoni.
Nie, nie. My.
Fur.
A tu? Nie. To nie jest nauka.
Lubna, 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 blah, blah, blah.
Chyba tylko ten. Dobra.
Dag.
Musimy podwyższyć sobie z nią relację.
Ah.
Exenoizon?
Yeah.
Myślę, że to trochę potrwa.
Wasusa!
Żadnych romansów.
Benor Flurg.
Dobra.
Inja, Inja, Ispa.
Trzeba nad tym popracować.
Ha ha!
Uh-huh. Oh.
Hina, Zufufuba.
<laughs>
Oj, coś czuję, że to nie będzie takie łatwe. Tak, ja wiem, że ci się chce siku, ale musimy zapytać o tą kartę. I zaraz pójdziesz siku. Boże, mam nadzieję, że to się uda, nie? No. Czy to się uda?
Benchwe Kabaya?
In a prib.
Tak? <gasps> Tak, mamy tą kartę!
O, ekstra! Która to jest karta? Tak! Thank you! Thank you very much! Dzięki. Dzięki wielkie, nie?
Kusho. Yafa.
Jeśli będziesz w pracy ze mną, nigdy cię nie zamrożę.
Martino. Pwipsalai.
Dzięki ci. Dzięki.
Gibbs.
Dobra, idziemy siku i jedziemy do laboratorium.
Arsene. Wegway.
Nie wiem, czy to u mnie, ale to chyba tutaj grzmi, nie? Dobra, mamy... Czy to... Dobra. To są drzwi do sekretnego laboratorium. Jesteśmy w środku. Czy wy odkryliście tajemnicę Strangerville? Graliście w to? Dajcie znać. Ja nie gram, nie wiem. Znaczy ja wiem, co tam jest, ale że tak powiem, aż tak tego nie ogrywałam. Dobra, zobaczymy, czy wejdziemy. No. Jest git? O, coś niefajnie wyszło. I idziemy na dół, dobra. O, jakieś opary. Oh my god. This is sick. I co tu możemy znaleźć? Wow. Ej, to miejsce jest zarąbiste na miniaturkę. Aż sobie normalnie strzelę fotę. <gasps> Nie możesz? Ale ty musisz iść. Chodź tu. Nie. <gasps> Nie! Mam nadzieję, że nie umierasz. Nie! Okej. Boże. O, dobrze. O my god! <gasps> Zatruliśmy się! Oh my god! Nie! Ej, co tu się odwaliło? My god! Tego to ja się nie spodziewałam, nie? Co teraz będziemy?
Co ja mam teraz zrobić? Ona ledwo co ten. Ale niestety z tego co widzę to chyba... No niestety nie zrobimy już nic, bo tu trzeba zarodników, żeby zanalizować to wszystko. Z tego co widzę, można je znaleźć za pomocą wykrywacza infekcji. Taki sprzęt posiada każdy wojskowy. Oh my god! To trzeba do baru iść i podpytać? No dobra. Chociaż za 7 minut mamy ten. A chciałam iść jeszcze do domu. Dobra, w następnym odcinku innym razem pojedziemy po te zarodniki. Trzeba się jeszcze skupić trochę na robocie i na dzieciach, co nie? Mimo że Sabrina jest jaka jest, to jej zależy na własnych dzieciach, ona je kocha. Także wiecie. No, Mortimera nie kocha, ale... Oh my god, nie. Nie możesz z Mortimerem. Chcesz awans. Postaramy się o awans. Także Mortimer już bye bye. Teraz mamy ukulele, który zasponsorował nam piękny dom. Oczywiście ja nie mówię tego poważnie, bo uważam, że takie rzeczy są złe. Oh my god! Coś się zmieniło. Opuszczają sekretne laboratorium. Coś tam się zmieniło. Oh my god! Oh my god! <gasps> Wypuściliśmy! Wow! Oh my god, co ja narobiłam? Oh my god! Drugie, że tak powiem. O nie! Czyżby koniec świata jak w The Walking Dead? Nie wiem, ale dobra, przywitaj się ze swoim ukochanym. Ty możesz ją zapytać, czy chociaż ty masz romantyczne, tak?
Oh my god! Ale to on cię zapyta, czy chcesz zostać jego dziewczyną, więc bo jemu bardziej tobie zależy niż tobie na nim. Oczywiście nie mam nic tu złego na myśli, jak wcześniej mówiłam. Mam nadzieję, że wszystkiego nie bierzecie do siebie. O kurna. Oh my god!
Chiba?
Oh, Frush!
Dobrze.
Yibs.
No super. To możesz się pocałować teraz.
Mm.
O, już się pocałowaliście. Fajnie.
Zoppy Vablau.
Ale nie będziecie, że tak powiem,
<laughs> Narba!
ten.
Oh, Vajero Umbra!
Nie będziecie małżeństwem. Nie, nie, nie. Chociaż myślę, że ukulele będzie chciała. Ale ty właśnie, ty musisz zrobić sobie test ciążowy. Ale będą jaja, jak będziesz w ciąży. Znaczy, nie będą jaja, tylko będzie chyba dobrze. Przecież nie będziemy mieli miejsca, tak powiem, na kolejne dzieci. Ale to by były jaja, nie? Ukulele, ty chcesz się nawodnić. No to weź sobie, że tak powiem. Uuu! <gasps> To tak jest? Oh my god! Oh my god! Nie wiedziałam! Boże, Sabrina, co żeśmy narobiły? O nie! Nie! Oh my god. Chyba było złe. Wszystko teraz nam zarośnie w tych roślinach. O, nie fajnie. Teraz możesz zrobić... Nie jesteś w ciąży? O! Dobra, to postaramy się jeszcze raz o dziecko. Możesz iść i staraj się o dziecko znowu. Co tam, dlaczego jesteś smutny? Miałeś koszmar. Dzieci mogą oglądać telewizję? A, okej. Nie mogą. Więc możesz się pobawić zabawkami. Masz tyle zabawek. No. Tyle ci kupiliśmy zabawek. Myślę, że możesz się pobawić.
A ty? No ty też. Idź się pobaw. O, monsterkiem. Sabrina czeka, aż Uku pani po się wykąpie. Oj, coś czuję, że to powietrze niefajnie wpływa na zajście w ciążę. Ale spróbujmy jeszcze raz. Może do 3 razy sztuka.
Luby Araga.
Ale by były jaja, nie? A nie, ty poszłeś do pracy. Dobra, no. No dobra. A ty mogłabyś się zająć trochę swoimi dziećmi. Może przytul? Tak, to będzie dobre. Przytul. No i tym oto akcentem będę kończyć ten odcineczek. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Myślę, że będę kontynuować tą serię, bo na razie jest spoko. Do odkrywania Strangerville dosyć fajnie mi się podoba, chociaż muszę czytać wskazówki w internecie. Także jeśli Wam się podobało, to subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Będzie mi bardzo miło na serduszku. Także do usłyszonka w następnym. Bye, bye!